Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś witam Państwa z Cieszyna, z miasta, które niezmiennie robi wrażenie, a spotykam się z panem burmistrzem Mieczysławem Szczurkiem, aby porozmawiać o zbliżających się wyborach samorządowych. Witam serdecznie, panie burmistrzu.
Witam również, dzień dobry Państwu.
Panie burmistrzu, tak na dobry początek. Chyba nie możemy uniknąć tego pytania. Dlaczego zdecydował się pan ponownie ubiegać o stanowisko burmistrza miasta Cieszyna?
Hmm. Myślę, że mógłbym wymienić wiele powodów, a najważniejszy jest ten, że chciałbym kontynuować to, co zacząłem w tej kadencji. Obejmując stanowisko burmistrza, otrzymałem również największe zadanie, jakie Cieszyn miał w historii, czyli budowę kanalizacji. Wiem, że przez te cztery lata mieszkańcy musieli znosić różne niedogodności, ale porównałbym to do sytuacji, kiedy rozpoczynamy budowę domu. Wydaje mi się, że nikt przy zdrowych zmysłach nie zaczyna budowy domu od dachu, tylko najpierw rozkopuje działkę, buduje solidne fundamenty, odwodnienia, izolację, a na tym dopiero buduje solidny, trwały dom. Ja przez te cztery lata stworzyłem solidne fundamenty pod dalszy rozwój Cieszyna.
Panie burmistrzu, a jakie są pańskie główne atuty? Dlaczego właśnie mieszkańcy tego miasta szesnastego listopada powinni zagłosować na pana?
Myślę, że głównym atutem jest duże doświadczenie samorządowe i nie tylko. Przez kilka lat byłem dyrektorem miejskiej jednostki, w poprzedniej kadencji wicestarostą, teraz burmistrzem. Również przez dziesięć lat wcześniej prowadziłem działalność gospodarczą, tak więc mam doświadczenie zarówno biznesowe, jak i samorządowe i to pozwala mi mieć realne spojrzenie na to, co się w tym mieście da zrobić.
No właśnie, a co w tym mieście można jeszcze zrobić?
<laughs> To tutaj musielibyśmy teraz rozmawiać przez następne dwie godziny. Ja myślę, że w tym mieście można zrobić bardzo dużo rzeczy, ale skoro mówimy o wyborach, to posłużę się tutaj naszym, że tak powiem, hasłem wyborczym. Nie iluzje, a rzeczywistość, nie obietnice, a konkrety. Patrząc na programy wyborcze moich kandydatów, widzę, że obiecują wszystko. Ja po tych czterech latach obiecuję rzeczy realne. W tym mieście można jeszcze, tak jak powiedziałem, zrobić dużo rzeczy, ale w kolejnych latach chcemy na przykład wybudować kolejny budynek komunalny. Chcemy wybudować dwa budynki czy dwa bloki w systemie deweloperskim. Kontynuować rozbudowę czy budowę sali gimnastycznej. Kontynuować inne inwestycje miejskie i potrafię realnie ocenić, co można zrobić, a nie obiecywać, przepraszam, tak zwanych gruszek na wierzbie.
Panie burmistrzu, wiele mniejszych, większych miejscowości boryka się z problemem. Młodzi ludzie opuszczają te miasta. Jaki jest pomysł na to, aby mieszkańców zatrzymać w Cieszynie?
Ma Pani rację, Cieszyn również boryka się z tym problemem i to trzeba sobie jasno powiedzieć. Natomiast jeżeli chodzi o pomysły na zatrzymanie, to powiedziałbym, że trzeba to rozważać dwutorowo. Z jednej strony, tak jak już powiedziałem, chcemy postawić na rozwój mieszkalnictwa, gdzie miasto będzie gwarantem jakości wykonania i ceny, tak więc młodzi ludzie będą mogli kupić mieszkanie. Z drugiej strony prowadzę rozmowy z inwestorami. Już kilka razy w tej kadencji przedkładałem Radzie propozycje zmian w miejscowych planach zagospodarowania przestrzennego, spowodowane głównie potrzebami inwestorów, którzy chcieliby tu stworzyć nowe miejsca pracy, nowe zakłady.
No właśnie, bo często w kampanii wyborczej słyszymy, że kandydaci obiecują nowe, świeże spojrzenie na miasto, no ale często dzieje się też tak, że pozostają to tylko piękne słowa. Tutaj za tym hasłem stoją konkrety, tak?
Tak, jak najbardziej. Myślę, że przez te cztery lata i wcześniejsze zresztą też udowadniałem, że to, co obiecywałem, tego po prostu dotrzymywałem i to było wykonane.
No i właśnie, i w tym momencie chyba jest dobry czas na to, aby podsumować mijającą kadencję. Co udało się zrealizować, a nad czym trzeba jeszcze popracować.
No więc wtedy wrócę do tego, od czego zacząłem, czyli kończymy w tej chwili kanalizację. Miasto na najbliższe kilkadziesiąt lat ma zapewniony spokój. Razem z kanalizacją zostało wymienionych w kilkudziesięciu ulicach sieci wodociągowe, gazociągi ciepłownicze, rury ciepłownicze. Tak więc myślę, że nie trzeba będzie tych dróg ciąć przez następne lata. Kończymy kolejny etap cieszyńskiej Wenecji. W przyszłym roku kończymy budowę sali gimnastycznej. Tak więc to są takie jakby sztandarowe inwestycje, które udało nam się zrobić. Nie bez znaczenia jest tutaj fakt, że z własnych środków, czy też wspólnie z powiatem wyremontowaliśmy wiele dróg, zarówno gminnych, jak i powiatowych. No i tak, panie redaktor, mógłbym wymieniać w dalszym ciągu, ale można wejść na stronę internetową, gdzie jest dokładnie wyszczególnione to, cośmy zrobili i to chyba jest najlepsze rozwiązanie, żeby sprawdzić, co zostało obiecane, a co zostało rzeczywiście wykonane.
Panie burmistrzu, jeszcze na moment chciałabym wrócić do planów, do pańskiego programu wyborczego. Dworzec kolejowy w Cieszynie. Było o tym głośno.
Było o tym głośno i zapewniam panią i państwa, że będzie dalej głośno, dlatego że w tym momencie już jesteśmy po przetargu, mamy wyłonioną firmę, która wykona projekt i myślę, że w przyszłym roku rozpoczynamy z budową całego węzła przesiadkowego, gdzie będzie nie tylko dworzec kolejowy, ale i autobusowy czy dla busów, duży parking, poczekalnia, jakaś, myślę, restauracja dla podróżnych. Ale równocześnie prowadzimy razem z innymi gminami duże starania, nie bójmy się powiedzieć, użyć tego słowa lobbying na rzecz przywrócenia ruchu kolejowego na trasie tutaj z Cieszyna do Bielska i dalej.
A czy w tym momencie możemy już mówić o konkretach? Kiedy zostanie przywrócone to połączenie?
Nie, nie możemy mówić o konkretach. To pytanie musiałaby Pani raczej zadać kolei. Natomiast pierwsze informacje, jakie docierają, mówią o przywróceniu ruchu towarowego. Ja bym powiedział tak, przez lata wmawiano nam, że ta linia kolejowa nie nadaje się do użytku, ale ja bym to porównał do sytuacji, w której wmawia nam się, że daną drogą nie mogą jeździć osobówki, a nagle puszcza się nią tiry. Więc gdyby ten ruch kolejowy, transportowy, cargo wrócił, byłbym z tego bardzo zadowolony, bo to by świadczyło o tym, że wkrótce mogą nam wrócić pociągi osobowe.
Panie burmistrzu, na zakończenie, jakie są pańskie priorytety?
Rozwój Cieszyna, dalszy rozwój Cieszyna i jeszcze raz rozwój Cieszyna.
I tego serdecznie życzę i życzę też tego, aby szesnastego listopada okazało się, że Cieszyn pozostanie w dobrych rękach. Dziękuję serdecznie za spotkanie.
Dziękuję również.